Witam, z tej strony Cukier, a ze mną jest...
Silent?
Dzisiaj będziemy budować mob grindera.
Dokładnie tak. Zrobimy jeden mob grinder pod ziemią i jeden nad ziemią?
Na górze.
Na górze. Dokładnie tak. A teraz jak zwykle dziarski skok.
Dokładnie tak.
Jak
Oj
A do Wojtka
to
kurde, nie...
dobija.
powiedziałeś. Ale nie tutaj.
A do Wojtka dobijają się dwa zombiaki.
Nie no, brawo. Dobra, to ja tylko wykonam dziarski skok, także...
Spadłem nie z tej strony, co trzeba.
Juhu.
LOL!
Dobra. To ty zaczynasz.
Co zaczynam? A, moją budowę.
Tu masz taką fajną dziurkę, patrz. Patrz, jaka duża dziura.
Lubisz tak?
Ej, ej, oj, spadłem.
Wpadłeś do niej, no dawaj.
Dobra, y, czyli one będą spadały tak, tutaj sobie. Do tej dziury załóżmy, że będą spadały. Zrobimy na początek tylko taki myk. Z Mossy Stone'u, żeby to wyglądało pięknie. To później wszystko się wykuje, podrasuje i tak dalej. Na razie buduję to jako zwykły komin. Mm. Pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk.
No więc zbudowaliśmy nasz mob grinder śliczny, ma parę pięter. Jest jeszcze mob grinder pod ziemią, także będzie naprawdę do-, wydajny. Tutaj właśnie zrobiliśmy platformy spawnujące i potwory spawna-, spadają na dole do komory duszącej. Właśnie pokażemy tą komorę duszącą teraz.
Tak. No to skaczemy tam, czy tu.
Czekaj, zasklepmy to, nie?
A, no racja.
Upsi. Czekaj, żeby było... Dobra.
Dobra.
Teraz.
Gdzie to było? Chyba tu. No, skaczemy.
Była Tetson!
Prawie nie trafiłem. Ała, kto mnie leje.
Ale plecki dostałeś. No, jeszcze towarzysz. No, tak to mniej więcej wygląda. Z dołu tunelami, tak jakby wodnymi przechodzą tutaj, tak samo z góry spadają tutaj.
Tak, i tutaj właśnie mamy wszystkie itemy.
Przepływają, duszą się, wszystko spada na płytkę naciskową. Kiedyś to upiększymy i zrobimy jakiś mechanizm, że załóżmy, nie wiem, palą się jakieś backi.
Tak. Szkoda, że tego właśnie nie widać, bo nie ma zombiaka akurat.
Mhm. Może jakiś płynie.
Nie wiadomo.
Ale naprawdę jesteśmy z naszej roboty dumni, bo trochę się nad tym męczyliśmy, z trzy godzinki.
No.
Także chyba to by było na tyle w tym odcinku.
Tak.
No więc trzymajcie się, subskrybujcie, dodawajcie do ulubionych, łapki w górę, komentujcie. O, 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 zombiaki lecą.
O, o, pokażmy.
O.
No, to właśnie z podziemi teraz lecą. O, nawet creeper.
O, jak miło. Tak, one wchodzą tutaj, automatycznie moby skaczą, więc one duszą się tam na samej górze.
Tak. Się trochę bugują, właśnie widać, że są na dole, tak naprawdę się duszą.
No tu to jest wszystko już, jeśli chodzi o serwer, to jeszcze multiplayer w Minecrafcie nie jest tak bardzo stabilny. No, taki to wszystko zabija i płynie to wszystko do nas, prosto na płytkę naciskową.
Tak. No i dajmy na to, że idziemy sobie, nie wiem, na obiadek, wstaniemy tutaj, wrócimy za piętnaście minut i mamy full temu z mobków, także to jest naprawdę dobre rozwiązanie.
No i, i w sumie no to już pokazaliśmy, jak to mniej więcej działa, więc to tyle.
Tak.
Zombiak Stefan z nami się żegna, bo właśnie się dusi.
Też się żegnamy, ja jestem Silent, to jest...
A ja Cukier.
No, więc do zobaczenia.
Miłego dnia.